Cześć! W dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak zainstalować aplikację Reolink na Twoim komputerze, jak pobrać aktualizację do kamery ze strony producenta oraz jak zrobić aktualizację oprogramowania kamery. Po pierwsze, musisz pobrać aplikację Reolink na swój komputer. Najlepiej ją pobrać ze strony producenta, ponieważ masz pewność, że aplikacja będzie zaktualizowana do najnowszej wersji. By zacząć pobieranie, wejdź na stronę producenta na reolink.com. Kliknij Wsparcie, Centrum Pobierania, Aplikacja i klient. Nieważne, czy masz komputer z systemem Windows czy macOS. Obie wersje są do pobrania na stronie producenta. Pobierz aplikację oraz zainstaluj ją na swoim komputerze. Kiedy już masz zainstalowaną aplikację i dodałeś do niej kamerę lub zestaw kamer, czas na pobranie aktualizacji. W tym celu wejdź ponownie na stronę producenta. Kliknij Wsparcie, Centrum Pobierania, Oprogramowanie układowe. Kiedy otworzy Ci się strona, pojawią Ci się dwa wiersze. Pierwszy wiersz to nazwa urządzenia. W moim przypadku będzie to model W320. Następnie wybierz wersję sprzętową, jaką posiada Twoja kamera. I kliknij Szukaj. Pokażę Ci, gdzie znaleźć Twoją wersję oprogramowania. W aplikacji Reolink wybierz kamerę, która Cię interesuje. W moim przypadku jest to W320. Kliknij Ustawienia. Kiedy pojawi Ci się okienko, kliknij Informacje. Numer sprzętu to Twoja wersja oprogramowania. Wróćmy na chwilę do aktualizacji. Kiedy wybierzesz już najnowszą wersję oprogramowania, plik, który pobierzesz, będzie spakowany. Wypakuj go w miejscu, gdzie łatwo go znajdziesz, a następnie przejdź do aplikacji. Kiedy masz już pobraną aplikację i aktualizację do kamery, przejdź do Ustawienia, zakładka System, Zarządzanie, Aktualizacja oprogramowania i wybierz ostatnią opcję. Kliknij Przeglądaj. Wybierz wcześniej pobrany i wypakowany plik. Możesz wybrać opcję Resetuj konfigurację. Spowoduje to przywrócenie kamery do ustawień fabrycznych.
Następnie kliknij Uaktualnienia. Jak widzisz, wyskoczy okienko. Dostępna jest nowa aktualizacja. Kliknij Następny. Zaczyna się proces aktualizacji. Trwa on kilka chwil. Przede wszystkim pamiętaj, jeżeli aktualizacja nie jest kompatybilna z Twoim urządzeniem, aplikacja poinformuje Cię o tym. Nie musisz się martwić, że coś pójdzie nie tak. Po aktualizacji kamera na chwilę się wyłączy i włączy ponownie. Na tym koniec. Kamera została zaktualizowana. W komentarzu możesz napisać, jaką inną funkcję miałbym Ci pokazać. A tymczasem zapraszam do sklepu na reolink-sklep.pl.